Pan profesor Zbigniew Rau, Partia Społeczeństwo Obywatelskie. Proszę o prezentację.
Każdy, kto przed rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym uczestniczył w jakimkolwiek niezależnym od komunistycznego reżimu ruchu społecznym, nie mógł mieć wątpliwości, że wolna Polska, jeśli kiedykolwiek powstanie, będzie rozwijać się siłą społecznej aktywności swoich obywateli. Wydawało się wtedy, że zniknięcie dążącej do wszechobecności i omnipotencji totalitarnej władzy doprowadzi do zdominowania przez taką właśnie pełną wigoru obywatelską aktywność szerokiej przestrzeni między naszymi relacjami rodzinnymi i towarzyskimi z jednej strony, a zobowiązaniami wobec suwerennego państwa z drugiej. Siła i rozmach ówczesnego polskiego społeczeństwa obywatelskiego, które w konfrontacji z komunistyczną władzą potrafiło nieustannie powiększać zakres swego działania, pozwalała na takie oczekiwania w kraju. Co więcej, wśród zachodnich komentatorów stanowiła też najpierw przedmiot obywatelskiej fascynacji, a potem także jedną z akademickich inspiracji do odnowy dyskursu społeczeństwa obywatelskiego w naukach społecznych. Naturalnym potwierdzeniem zasadności tych przekonań i obserwacji był rezultat pierwszych demokratycznych wyborów w wolnej Polsce, wyborów samorządowych. Przywrócenie samorządu terytorialnego na mocy zmienionej konstytucji i ustawy z ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku spowodowało uzyskanie przez społeczności gmin prawa do kierowania i zarządzania istotną częścią spraw publicznych we własnym imieniu i na własną odpowiedzialność. Samorządowa ordynacja wyborcza znakomicie odzwierciedlała ducha praw polskiego społeczeństwa, kiedy stwarzała grupom obywateli i ich najróżnorodniejszym organizacjom bardzo szerokie możliwości zgłaszania kandydatów na radnych, programowo unikając jakiegokolwiek uprzywilejowania jednej partii politycznej czy wszystkich partii politycznych łącznie. Miarą sukcesu wyborów samorządowych z dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku były widoczne kwalifikacje społeczne nowych radnych i wysoki stopień reprezentatywności rad, na które to teraz społeczności lokalne przenosiły swoje władcze uprawnienia.
Społeczna akceptacja i demokratyczna legitymacja samorządowej władzy stały się faktem. Powstała zatem formuła władzy w gminie, w której pluralizm polityczny gwarantowany był rozwojem form społeczeństwa obywatelskiego i bezpośrednim udziałem obywateli w decydowaniu o sprawach gminnej wspólnoty, szczególnie poprzez lokalne referenda, konsultacje społeczne i inicjatywy obywatelskie. Rada Gminy, silna zaangażowaniem swych wyborców, mogła skutecznie pełnić nadrzędną rolę tak wobec swego organu wykonawczego, a więc zarządu, jak i aparatu urzędniczego. A mechanizmy demokratycznej odpowiedzialności wszystkich organów gminy przybierały realne kształty. Z perspektywy minionego dwudziestolecia ten stan rzeczy jawi się już tylko jako starożytna Arkadia. Obecny stan prawny stanowi bowiem systemową wręcz gwarancję faktycznego uwiądu społeczeństwa obywatelskiego w Polsce samorządowej. Sprowadza się on do dwóch krytycznych dla tego procesu rozwiązań. Pierwszym było wprowadzenie ustawą z dnia dwudziestego czerwca dwa tysiące drugiego roku jednoosobowego, bezpośrednio wybieranego i odwoływanego przez mieszkańców organu wykonawczego gminy, a więc burmistrza, wójta, burmistrza, prezydenta miasta, w miejsce wybieranego przez Radę Gminy organu kolegialnego, czyli zarządu gminy. Drugim natomiast była pochodząca z szesnastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku wielokrotnie nowelizowana ordynacja wyborcza do rad gmin, rad powiatów, sejmików wojewódzkich, preferująca głosowanie na listy partyjne i rozdzielanie mandatów między komitety wyborcze partii politycznych według zasady proporcjonalności w miastach powyżej dwudziestu tysięcy mieszkańców, powiatach i województwach. Połączenie tych dwóch rozwiązań doprowadziło do dwóch od siebie niezależnych, choć często się przenikających, zasadniczych deformacji w funkcjonowaniu samorządów. Są nimi Partiokracja, a więc dominacja ogólnopolskich partyjnych struktur władzy, szczególnie obecna w większych miastach, powiatach i województwach, oraz klikowość, czyli wielokadencyjna władza tego samego lokalnego komitetu wyborczego i jego stałych przedstawicieli, właściwa dla mniejszych gmin. Zjawiska te eliminują aktywność, a czasem nawet obecność społeczeństwa obywatelskiego w trzech kluczowych dla demokratycznego procesu etapach wyłaniania i sprawowania samorządowej władzy. Pierwszym z nich jest debata publiczna, która teraz przyjmuje zasadniczo skarlałą postać. Nie prowadzi ona do ujawnienia możliwie największej ilości problemów, możliwie najbardziej różnorodnego spektrum oryginalnych czy wręcz wizjonerskich sposobów ich rozwiązywania, z udziałem możliwie największej ilości lokalnych autorytetów, ośrodków opiniotwórczych czy inicjatyw obywatelskich. Taki to merytoryczny charakter debaty publicznej zostaje bowiem w istotnym stopniu zastąpiony szeregiem zasadniczo prywatnych spekulacji dotyczących prognoz co do spodziewanego wskazania przez strukturę partyjną czy lokalny komitet wyborczy ich nominata na samorządowe stanowisko. A zatem faktyczne zastąpienie programowej debaty personalnymi spekulacjami powoduje, iż już na samym początku samorządowej refleksji dochodzi do doboru osób, a nie programów. W konsekwencji następuje przykrojenie programów do możliwości czy zainteresowań potencjalnie wskazanych osób, a nie poszukiwania osób do realizacji preferowanych programów. Drugim elementem demokratycznego procesu wyłaniania i sprawowania samorządowej władzy jest wybór kandydata na wójta, burmistrza czy prezydenta miasta. Jako punkt cięż- jego punkt ciężkości sprowadza się faktycznie do namaszczenia nominata przez strukturę partyjną lub lokalny komitet wyborczy. Wyłonienie w tym trybie kandydata jest albo wynikiem jego własnej inicjatywy i w konsekwencji podjęcia przez niego gry wewnątrzpartyjnej czy gry wewnątrzśrodowiskowej prowadzącej do zapewnienia sobie decydującego poparcia odpowiedniej formalnej czy nieformalnej, najczęściej jednak jednoosobowej instancji, albo też inicjatywy własnej tejże instancji.
W obydwu przypadkach jego wyłonienie jest konsekwencją zastosowania kryterium przydatności jego osoby na danym samorządowym stanowisku dla potrzeb partii lub środowiska lokalnego komitetu wyborczego. Oznacza to, iż organizacje społeczeństwa obywatelskiego, chcąc pozostać skuteczne w samorządowej przestrzeni publicznej, muszą dokonać adaptacji swojego programu, a czasem nawet form swojej działalności do projektu politycznego partii czy lokalnego komitetu wyborczego kandydata. Ta oczywista autoamputacja celów i środków działania prowadzi do sytuacji, w której to wbrew pozorom nie kandydat zabiega o poparcie organizacji społecznych, lecz one zabiegają o możliwość wprowadzenia chociaż części swej agendy do jego projektu. Trzecim etapem demokratycznego wyłaniania i sprawowania samorządowej władzy jest samorządzenie. Kluczową kwestią jest tutaj zagadnienie odpowiedzialności. Nie ulega wątpliwości, iż najbardziej realną odpowiedzialność wójt, burmistrz czy prezydent miasta ponosi przed tą instancją w partii czy w komitecie wyborczym, która dokonała jego namaszczenia. Jego sytuacja jest tutaj zasadniczo tożsama z sytuacją istotnej części jego współpracowników w podległym mu urzędzie, którzy także zawdzięczają swoje stanowiska analogicznej nominacji. Jeśli bowiem partia polityczna czy lokalny komitet wyborczy dominuje w gminie i tym samym dobrze rokuje, gdy idzie o ich reelekcję, to ich przyszłość, tak w wymiarze karier politycznych, jak i zwykłej bytowej pomyślności zależy od woli nominujących ich instancji. W tej sytuacji ich odpowiedzialność przed organizacjami społeczeństwa obywatelskiego za realizację jakiejkolwiek części ich agendy, czy nawet za samą z nimi współpracę, nie może przyjąć innej postaci, jak tylko tej należącej do kosmetyki politycznej. Tam, gdzie społeczeństwo obywatelskie jest słabe lub wręcz nieobecne, tam powstaje syndrom słabej demokracji. Oznacza ona najczęściej, iż udział obywateli w życiu publicznym ogranicza się do samego aktu wyborczego. Przestrzeń publiczna zostaje wtedy prawie całkowicie zagospodarowana przez władzę, która stara się tego dokonać poprzez możliwie najszersze wyeliminowanie konfliktów społecznych, w tym także tych między różnymi grupami społecznymi, a nią samą. Dokonuje tego stosując starożytną Zasadę dziel i rządź, a najbardziej wypróbowaną techniką realizacji tej zasady jest klientelizm. Poszczególni obywatele, jak i całe środowiska społeczne oczekują wtedy od władzy określonych świadczeń, a oczekiwania te są tym silniejsze, jeśli władza nie jest w stanie zrealizować wszystkich oczekiwań. Roszczeniowa postawa, która jest integralną częścią tego doświadczenia, przybiera często formę normatywnych przekonań o wszechobecności pozytywnych praw podmiotowych. Z perspektywy obywatela takiej słabej demokracji władza jawi się jako czynnik odległy, zasadniczo obcy, od którego oczekuje się bardzo dużo, a czasem nawet pewnej omnipotencji w rozwiązywaniu problemów, które pojawiają się w sferze publicznej. Obywatel nie ma bowiem wątpliwości, że za sferę publiczną w całości ponosi odpowiedzialność władza, którą wybrał. Jest tak dlatego, iż jest często przekonany, iż akt wyborczy stanowi o jego własnej abdykacji ze sfery publicznej, abdykacji, która dopiero pozwala mu zrealizować swój potencjał w życiu prywatnym, a więc w życiu rodzinnym, towarzyskim czy zawodowym. Do sfery publicznej wraca zatem rzadko i sporadycznie, często by dać wyraz swoim negatywnym emocjom, chociażby ujawnianym w referendalnym akcie odwołania wójta, burmistrza czy prezydenta miasta. Władzy z reguły nie ufa i uznaje taką sytuację za naturalną. Syndrom takiej słabej demokracji jest bez wątpienia kryzysem Polski samorządowej. Pytanie o drogę wyjścia z niego jest zatem pytaniem o cel i sposób przezwyciężenia tegoż kryzysu. Zasadniczym celem jest budowa podwalin demokracji silnej. Silnej siłą organizacji społeczeństwa obywatelskiego. Zakłada ona udział obywatela w akcie wyborczym, który jednak nie stanowi o abdykacji z, ze sfery publicznej. Przeciwnie, obywatel pozostaje wyraźnie obecny w tej sferze, gdyż zagospodarowuje ją razem z władzą i z różnymi organizacjami społeczeństwa obywatelskiego, do którego sam przynależy. Kluczem koncep- do konceptualizacji jego obecności w tej sferze jest kategoria autonomii.
Sprowadza się ona do tego, że każdy z nas jest autorem swych myśli, swych sądów o rzeczywistości, a tym samym swych pragnień, dążeń, planów, swego działania i współdziałania z innymi w życiu prywatnym i w życiu publicznym. W sferze publicznej taki autonomiczny obywatel otwiera się na innych, poznaje ich wartości, oczekiwania, sposób argumentacji, porównuje z własnymi i w konkretnych sprawach rozpoznaje w nich swoich partnerów albo adwersarzy. Prowadzi więc z nimi debatę, która owocuje albo współpracą z nimi, albo jej brakiem. Kiedy podejmuje współpracę, to najczęściej instytucjonalizuje ją przez organizację społeczeństwa obywatelskiego. W silnej demokracji władza nie może liczyć na skuteczne kierowanie się zasadą dziel i rządź. Trudniej też uciekać się jej do techniki klientalizacji autonomicznych obywateli, którzy przynależą do organizacji świadomych swej podmiotowości. Najważniejsze jednak, że w silnej demokracji władza jest świadoma, iż takie zabiegi są stosunkowo mało zasadne. Nie stara się bowiem za wszelką cenę unikać konfliktów społecznych. Zdaje sobie sprawę, że debata, spór, wreszcie sam konflikt stanowią permanentną, a nade wszystko wartościową cechę sfery publicznej. Konflikt identyfikuje bowiem problemy tej sfery, pozwala je zanalizować i rozwiązać także bez udziału samej władzy albo tylko z jej częściowym zaangażowaniem. Z perspektywy obywatela silnej demokracji władza nie jawi się ani jako obca, ani jako odległa, gdyż często ma okazję, by współpracować z nią w sferze publicznej. Tym samym też jego wyobrażenia o jej możliwościach są stosunkowo realistyczne. Wynikają bowiem z jego nagromadzonej wiedzy o społecznych, prawnych, finansowych uwarunkowaniach jej działania. A to ma zasadnicze znaczenie dla jego odpowiedzialności, którą dzieli z władzą za sferę publiczną i stanowi też podstawowy powód do istotnego zaufania, którym tę władzę obdarza.
Nie ma jednego sposobu przezwyciężania słabej demokracji i budowy demokracji silnej. Aktywność obywateli zależy bowiem od całej gamy czynników, jak chociażby ich tradycji politycznej, struktury społecznej czy kondycji materialnej. Precyzyjnych, a nawet przewidywalnych zależności między tymi czynnikami nie można nigdy jednoznacznie określić. Nie ulega jednak wątpliwości, iż regulacje prawne albo wspierają, albo ograniczają możliwości rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. A zatem, by choć częściowo przywrócić Polsce samorządowej obywatelską aktywność początkowego okresu transformacji, należy wprowadzić następujące rozwiązania prawne. Po pierwsze, uchylić dopuszczalność udziału w wyborach samorządowych komitetów wyborczych partii politycznych i ułatwić zgłaszanie kandydatów i prowadzenie kampanii komitetom obywatelskim i wspierających, wspierającym im ich organizacjom społecznym. Po drugie, utworzyć wyłącznie okręgi jednomandatowe, a zatem rozszerzyć założenia jednej z ostatnich nowelizacji ordynacji wyborczej z piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, wprowadzając takie okręgi nie tylko we wszystkich gminach wiejskich i w mniejszych gminach miejskich, ale także we wszystkich gminach, miastach, na prawach powiatu i w powiatach ziemskich. Po trzecie, wydłużyć kadencję wójta, burmistrza czy prezydenta miasta do lat sześciu, jednakże bez możliwości ponownego wyboru tej samej osoby. Po czwarte, zróżnicować terminy wyborów do Rady Gminy i organu wykonawczego. Po piąte, przywrócić odwoływalność organu wykonawczego przez Radę Gminy z powodu nieudzielenia absolutorium z tytułu wykonania budżetu, naruszenia konstytucji lub rażącego naruszenia ustawy na szkodę interesów państwa, wspólnoty samorządowej i praw obywatelskich. Po szóste, umocnić kontrolę społeczną działalności organów samorządowych przez przyznanie obywatelom prawa skargi do sądu administracyjnego przeciwko tym organom w obronie własnego prawa do samorządu oraz ustanowić instytucję wojewódzkich rzeczników praw obywatelskich.
Polska samorządowa, która jest kuźnią tak dobrych, jak i złych postaw i nawyków obywatelskich, z pewnością zasługuje na taką właśnie reformę. Jej doświadczenia dwóch ostatnich dekad znakomicie potwierdzają bowiem trafność klasycznych ujęć, zarówno liberalnych, jak Karola Monteskiusza, jak i konserwatywnych, jak Edmunda Burke'a. Pierwszy stwierdzał, że złe prawo pozbawia nas wolności, a drugi, że jest najgorszą formą tyranii.
To było wystąpienie pana profesora Zbigniewa Raua. Łatwo będzie polemizować z panem profesorem, bo nie ma go dzisiaj z nami, ale być może ogląda nas w internecie, jak tysiące użytkowników sieci. Przechodzimy.